Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie wystawię kolejną roślinę już na dwór. Aktualnie jak nagrywam ten film jest około jedenaście i pół stopnia. Dzisiaj zamierzam wystawić mandarynkę satsuma. Od ostatniego mojego filmu trochę urosła. Wypuściła nowego liścia. Zaczynają rosnąć już kolejne. Jest to mandarynka szczepiona. Mandarynka satsuma jest już wystawiona na dwór. Co dalej z nią będzie, pokażę Wam to na następnym filmie. Pokażę Wam jeszcze cytrynę, którą wystawiłem dwa dni temu na dwór. Tak, tak, tak na dzień dzisiejszy wygląda teraz. Liście nie zaczęło padać. Nic złego się z nią na razie nie dzieje. Pogoda się trochę pogorszyła, gdyż zaczął padać deszcz.